Na światło dzienne wyszły niedawno absolutnie zaskakujące fakty dotyczące minionych już wyborów prezydenckich w naszym kraju. Boxdel, znany youtuber, włodarz Fame M M A, osoba publiczna z ogromną bazą fanów, został zapytany przez naszą redakcję o jego stosunek do prezydenta Andrzeja Dudy. Należy pamiętać, że w internetowym świecie każda funkcja, taka jak prezydent czy prezes, określana jest mianem włodarza. Z wypowiedzi Boxdela możemy wnioskować, że przed tym jak Andrzej Duda został prezydentem, mieli dość bliski kontakt. Ponadto Boxdel wyraził swoje osobiste zdanie na temat swoich odczuć w stosunku do głowy państwa.
Ostatnio pisaliśmy na privie, nie ma między nami złej krwi. Mamy, mam do niego po prostu takie jakieś małe ale i też dystans. Yy, po tym, że nawet nam nie powiedział po prostu wcześniej, że, że zostaje włodarzem. No nie musiał, więc ten temat zamykam już. Yy, kurwa, nie potrafię się do tego gościa przekonać. Nie, nie, nie umiem po prostu.
Krycha U F C, fighter M M A o nadludzkich możliwościach, znany w środowisku freak fighterów jako nieustępliwy. Niewiele osób wie, że również kandydował na urząd prezydenta. Ogromne różnice światopoglądowe pomiędzy Krychą a prezesem Prawa i Sprawiedliwości spowodowały, że nie tylko odszedł z partii, ale również wycofał się z wyborów. Poprosiliśmy go o komentarz w tej sprawie. Jego odpowiedź dość enigmatycznie obrazuje nam sytuację, jaka panuje w partii rządzącej. Czy to zwiastuje kolejne odejścia z Prawa i Sprawiedliwości?
Ja uważam, że ja nie jestem od oceniania ludzi i nauczyłem się tego po tym, kurwa, jak tam mogłem to zupełnie inaczej rozegrać. Po prostu zmierzyć się z tym człowiekiem, czy gdzieś poza kamerami, czy wyjaśnić to sobie. I wszedł na konferencję, jeszcze nikt go wtedy nie znał i ja miałem z nim zaczepkę w internecie już wtedy. On mnie tam zwyzywał i była taka sytuacja, że ja go po prostu kopnąłem, kurwa, z buta w klatę.
Nitrozyniak, popularny youtuber słynący z dość ciętego języka, w swoich wypowiedziach wspomniał, że był również szykowany na stanowisko głowy państwa. Ponownie należy wspomnieć, że w internetowym świecie każda funkcja, taka jak prezydent czy prezes, określana jest mianem włodarza. Zapytany przez nas o ten fakt zdradził ciekawe informacje rzucające nowe światło na minione wybory prezydenckie oraz zdradził, kto tak naprawdę szykowany był przez Prawo i Sprawiedliwość na urząd prezydenta.
Nie, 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 to źle mnie, to źle mnie ktoś zrozumiał. Ja nie miałem propozycji, żeby zostać włodarzem, ale w momencie, kiedy włodarze do mnie przyjechali, bo chcieli, żebym im pomógł z promocją, dosyć dobrą ofertę dostałem, żeby im raz, że pomóc marketingowo, a włodarzem miał być Gimper. Wiesz, przyjechali, siema, Gimper będzie włodarzem.
Szokujące informacje, do jakich dotarła nasza redakcja, pokazują, że działania polityków są obliczone i skierowane na młody elektorat. Nie zapominajmy, że fanbase naszych dzisiejszych rozmówców to ludzie młodzi, którzy co roku osiągają pełnoletność, a co za tym idzie prawa wyborcze. Czy należy spodziewać się youtubera na stanowisku głowy państwa? Czas pokaże. Już dzisiaj zapraszamy na kolejne wydanie clickbaitowych newsów.